Czy nadal warto uczyć się języka hiszpańskiego i w ogóle języków, jeżeli mamy okulary AI, które na przykład chce wprowadzić Apple? Jeżeli mamy coś takiego jak ChatGPT, który ci tłumaczy, możesz przetłumaczyć mi na bieżąco na hiszpański?
Oczywiście, nie ma problemu. Mów śmiało, a ja będę tłumaczył na hiszpański.
Dzień dobry, złapałem gumę. Czy może pan mi pomóc?
Buenos días. Pinché una llanta. ¿Podría ayudarme?
Czy uważasz, że należy jeszcze się uczyć języków, skoro ty ładnie tak tłumaczysz?
Oczywiście. Warto uczyć się języków, ponieważ pozwala to na głębsze zrozumienie innych kultur, autentyczną komunikację i uchwycenie niuansów, które czasami giną w tłumaczeniach automatycznych. Dodatkowo wzbogaca to nasze doświadczenia osobiste i zawodowe.
No, czyli jeżeli podobała Wam się ta rozmowa i chcielibyście tak rozmawiać z ludźmi tak naprawdę, no to uczcie się, nie uczcie się języków, róbcie to przez AI. Ale jeżeli chcecie naprawdę to poznawczość mieć tej kultury, chcecie mieć z tymi ludźmi naprawdę fajny kontakt, chcecie rozwijać się i wasz mózg, mieć satysfakcję z tego i być niezależni od internetu, bo może być tak, że gdzieś tam na jakimś zalesiu, na jakimś końcu świata nie będzie internetu, żebyście nie byli po prostu, no, bezbronni. Dlatego dajcie znać w komentarzach, jak wy uważacie, że zmieniła się nauka języków, po co się uczyć, czy nie lepiej po prostu nie tracić czasu i wykorzystać czata GPT.